Twórcy Gdzie Jest Nemo, od Odlotu i Rewelacji Tego Lata to History 3 stworzyli film przygodowy, który wkrótce obiegnie całą Ziemię. Latem rozpocznie się wyścig dookoła świata i decydujący o losach świata. Sean McMyshin, agent królewskiej Mości. Agent Złomek, głównie to sam mości. Już wkrótce. Słuchaj, nie jesteś u siebie w chłodnicy. Bez wątpienia ci, Jankesi, to arcy-śpiedzy. jak No, błagam, chyba żartujesz. Disney i Pixar prezentują... Gaz użyj się! Ale mam gaz na pójść! Schodzę do lądowania! Prawo, whisky, tango! Cicho, już Ej, hey, bo ucieknie! Trzymaj się! Auta dwa. Tak, to jeszcze nikt nie pojechał. Złomek. Żeśmy się zagalopali, Deczko. Latem w kinach.